Cześć, siemanko, z tej strony Kasztan. Dzisiaj zaczynamy postacią jako Paweł i dzisiaj zaczynamy prawdziwe życie. No i to będzie sezonami grało i tak dalej. Więc miłego oglądania, a Paweł właśnie jedzie do burgerowni. Dobra, wchodzimy do burgerowni. Dzień dobry panu, co tam ma pan? Ja bym zamówił... Ja bym zamówił tam...
Dzień dobry, witamy w burgerni Happy Burger.
Dzień dobry. Ja bym chciał złożyć zamówienie tamtego za panem zestaw.
A, pan chce zamówić Happy Burger. No to proszę, specjalność lokalu specjalnie dla pana.
Dziękuję. To ja idę sobie usiąść. Ale dobre. Dobra, mniam, mniam, ale dobre, kurde. A właśnie, ja nie zapłaciłem panu, zaraz panu zapłacę tam. Ja jestem ogólnie nowy w tym mieście, więc nie za wiele wiem, ale dobra. Ja tam, no, nie za wiele.
Ścieta
Tak.
tutaj prawem, że każdy, kto dopiero przybył do miasta, dostaje pieniążki.
Znaczy mi tam pan może nie dawać pieniążków, bo bo to już jakby jest zapłata za ten. Znaczy ja mogę panu zapłacić, ja nie potrzebuję pieniędzy, bo ja tam mam, jestem bogaty. Bo ja z innego miasta się. Ja się.
Tradycja nakazuje, to czemu by nie skorzystać?
Ja tu panu płacę ile jestem winien?
Pan właśnie dla nowego tutaj mieszkańca w najlepszym mieście w Roblox jest pan winien 5 zł i 99 groszy.
No to proszę, ja już panu daję.
O, dziękuję.
No dobra.
Już zaraz liczę.
Dobra, to ja odłożę zestawik do tutaj do umywalni i tak dalej. Dobra. No, ja mam takie jakby pytanie, bo
Dobrze, zapraszamy ponownie, panie.
dziękuję i bardzo proszę.
Jak się tutaj w Heaven, to my wszyscy po sąsiedzku.
Że jak? Że jeszcze pan może powtórzyć jeszcze raz?
Jak pan się nazywa? Bo my tutaj wszyscy w Brookhaven to po sąsiedzku żyjemy, każdy wie, jak ktoś się nazywa i w ogóle.
No, to ja bym chciał się ten poznać, bo ja mam na imię Paweł. No i szukam jakby domu do ten, bo dopiero co tu przyjechałem i szukam po prostu domu i chcę kupić od kogoś dom i tak dalej.
O, no to tam Grzegorz jestem.
No, to dzień dobry. Ma pan, nie wiem, jakiś dom na sprzedaż czy coś?
A no właśnie, i to jest taka praca wakacyjna i moja no, praca taka normalna to właśnie sprzedaję domy, to zoferuję panu ofertę. Czekaj pan, bo się zaciąłem.
Mhm. Dobra, to ja już będę, to ja proszę pana już idę.
Nie no, pan zaczeka, ja tutaj dojdę na piechotkę, bo mam respa niedaleko. O, dzień dobry.
Dzień dobry. Dobra, to świetnie się składa, że pan ma dom na sprzedaż. To jakby gdzie pan by mi zaproponował ten dom?
Wsiada do to ja pana zaprowadzę.
Dobrze.
Tylko otworzę. O, pan wsiada. Czekaj pan, bo zamknąłem wszystko.
Już jestem, już jestem. No. I jak tam panu życie mija w tym Brookhaven? Może mi pan jakieś plusy powiedzieć czy coś?
A no, że lepsze miasto na świecie. W całym Roblox.
Mhm.
To ja w ogóle doszło? To ja pana tutaj, no trochę oprowadzę, ale też nie za bardzo. O, to jest pana nowy dom.
Wow. Wow, a tu jakiś zes...
Tak. Jedyny egzemplarz, jaki mi został.
A tu są... O, dobrze, ale no, tu akurat jest garaż otwarty, a tam nie ma. No, to tam ja zapracuję na jakieś auto czy coś, to za tutaj będę.
Tutaj niech to wyciągam kartę stałego robca. Oj, proszę, daję panu dostęp.
O, dziękuję bardzo. I ile jestem winien za dom?
A dla sąsiada to takie. Da pan 10 tysięcy ujdzie.
Dobra, to proszę. Na taki dom to wie pan.
Dziękuję bardzo.
No, do widzenia.
Do widzenia i życzę miłego, udanego dnia panu.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Dobra, widzowie, mamy pierwszy dom. Nasz dom. Tutaj mamy taki jakby, kurde, taki, kurde, nie wiem, taki agencki, właśnie taki troszkę dziwny, ale mamy dom. To się bardzo liczy. Idziemy na dół, a nie, na dół już nie można, na górę. Co jest? No, tutaj mam takie normalne mieszkanie. Później jeszcze się spytam o jakiś, nie wiem, jakiś, bo rower, z tego co tylko mam to rower, więc ja się to tam dopytam o jakiś, czy tutaj jest pełna jakaś lodówka. Pełna lodówka, widzowie, dobra. Bierzemy Coca-Colę, se pijemy. Weźmiemy sobie jeszcze kawałek pizzy i se zjemy jeszcze go. To weźmiemy i na razie to zamykamy i pijemy kolkę. I zaraz wychodzimy i zaraz będziemy spać. Ale pierw sobie zjemy jeszcze pizzerkę. Dobra. To my się, widzowie, widzimy jak...
Dobra.
Dobra, to nara.
Nara.
Dobra, lecimy do Grzegorza. A gdzie jest Grzegorz? Gdzie on się podziewa?
27, 28, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36.
Co ja tu słyszę?
O, hej!
No, siema.
No, poranny trening przed pracą.
No dobra, dobra. Słuchaj, dzięki za ten dom, co miałem zapłacić tak malutko. I właśnie mam do pytania, czy masz jakiś samochód?
Samochód, tak? No tu na zapleczu niby się znajdzie, a nie, czekaj, do śmietnik. Jest samochód, czekaj, bo
Wow!
nie mam samochodu. Nie, to nie jest moja. Ale nie mam samochodu, ale mój kolega Zbychu ma, to do niego zadzwonię. No, siema Zbychu, to tam, jak tam żyćko? A dobra, a miałbyś jakiś samochód?
Widzowie, dziwne.
Jaki to ma być marka?
No, ten, co właśnie dziwnie się tutaj zrespował.
Ten, co właśnie gdzie się tutaj zrespował. Jaki model?
Co?
Jaki model?
No to jest BMW.
BMW, jaki kolor?
Niebieski.
Dobra, blue, ta, niebieski, no. Dobrze słyszałeś. Dobra, to przekażę mu i zaraz się widzimy. No chłopie, masz szczęście, bo akurat taki mu został.
No dobra, ale czy ile mam zapłacić za nie?
Tego Zbycha i poczekaj tutaj na mnie.
Dobra. No dobra, to czekamy. Zjemy sobie pizzę, co nam zostało wczoraj. No. Kulka. Pół, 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 pół. Pełna mura. Czekam. Co to jest? A, to ja sobie widzowie akurat poleżę. I czekamy. Albo dobra, zrobimy brzuszki. O.
Bru, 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 bru. Cześć, pewnie jesteś. Jak on miał?
Wow, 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 wow.
Paweł, tak?
Kto to jest? O, dzień dobry.
Ja, kolega tego Krzysztofa Zbychu.
No, tak. Się składa, że jestem Paweł, tak?
No. To dla pana tutaj, panie, dla pana mamy salut.
Że w takim razie O, poranne rozgrzeweczki.
Aha, czekaj. No.
No, tak.
I jeszcze dla pana mamy To niech pan sobie weźmie.
No to Tą furtkę.
O, czekaj. No, ile to się miało należeć? Pan jest nowy, tak?
Widzowie, to jest totalne gówno.
Tak, O, no to. Dobra, tą furkę, o, usiądnę se. Tą furkę za mniej niż zero. Mniej niż zero.
Dobra, proszę pana, tu ma pan.
Nie, nie no, nie no, panie, nie żartuję. Tysiaka.
No to proszę tam już panu dam.
Panie, przyjąłem od tysiaka, a nie 10 tysięcy.
Dobra, trudno, ma pan. Napiwek, ja jestem bogaty, do widzenia.
Nie, ja zawołam Krzysztofa, więc niech pan się nie rusza. Mniej niż zero.
Dobrze, widzowie, to tutaj auto zostaniemy to sobie. Dobra, widzowie, widzimy się już, jak będzie tutaj jak tu będzie już Grzegorz, mieli mi się. No to jest po prostu dziwne, 100 razy bardzo dziwne, <laughs> że wszyscy tu się zachowują jak tacy mili, ale tacy troszkę zgłupszali. I dobra, dobra, siema.
Zero. O, no cześć, to jak poznałeś mojego kolegę Zbycha?
Ta, ale był troszkę dziwne.
Mniej niż zero.
Dobra.
Sorry, jego ulubiona piosenka i moja też. Znamy się jak dwa łyse konie. W ogóle czemu się tak mówi, co?
Skąd mam to wiedzieć? Dobra, ja idę, ja już idę. I...
Dobra, miłego powodzonka, a ja lecę do pracy.
No, dobra, to...
Kolejny nudny dzień w Brookhaven.
Dobra, ja tutaj jeszcze rozgrzeweczkę pyknę, a pan już...
Na razie!
Nara. Dobra, rozgrzeweczka szybko musi być. Wiecie co, widzowie, może się zatrudnię do policji i po prostu będę pracował jako policjant, więc spróbuję ja iść jako policjant, to idę się spróbować zatrudnić i zobaczyć. I zobaczymy, już idziemy. Dobra, jest zielone przy okazji, idealnie. Ojej, umiem jeździć, tylko no, nieważne. Dobra, tutaj sobie zatrzymamy. Dobra. Ja jestem. Dzień dobry. O, tu nikogo nie ma. Ale chyba mogę się zatrudnić. Dobra, dzwonię do Grzegorza. Tyryn, tyryn, tyryn. Halo?
O, halo?
Ty słuchaj, może można się zatrudnić jakby w policji?
Policji ta, tylko musisz czekać, aż policjant przyjdzie, bo wyszedł na kawę.
No dobra. No dobra, to no nara.
No dobra, nara. Nie.
Dobra, widzowie. Czekamy tutaj na kogoś, nie wiem, czy tu w ogóle można wchodzić. Ja chcę zostać po prostu zwykłym policjantem. Nie takim jakby... Nie takim... O, tutaj mamy kajdanki. O, to tutaj mam kajdanki. To sobie usuniemy. No już nie mam. Dobra. O kurde. Co tu się stało? Ja się do tego nie przyznaję. Alarm. Już nie wiem, co ja mam robić. Nie wiem, dobra, czekam na tego policjanta, Jezu. Dobra, widzowie, czekam na jakiegoś tam jeszcze Stacha, kurde, Stachu. Nie wiem, ile on ma tutaj kolegów. Dobra, hakujemy system na razie policji. W razie mu nie dadzą mi pracy. Co tutaj jest w ogóle?
Drin, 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 drin. Drin, drin.
Halo, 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 halo.
Drin, drin. No, halo, czekaj, bo ja już dzwoniłem do Stacha i przyjdzie zaraz. To się nie martw.
Dobra.
No, dobra, to nara.
Nara. Dobra, widzowie, dzwonił do mnie Paweł. Mówił, że... Oj, dzień dobry, dzień dobry.
No, że pan się zadzwoni, tak?
O Boże. Dobra, widzowie, to już jest porąbane. To już jest porąbane. Tak, chciałem się zatrudnić do policji.
Kurczę, no to pana kwalifikacje poproszę.
Tego. A co ja mam panu teraz dać?
A pana kwalifikacje nie rozumie pan. No kwalifikacje, kartę na przykład bankową.
No to już panu daję, proszę.
A no dziękuję bardzo, czeka pan, czeka pan, bo ja jestem za ciemny. O, dziękuję bardzo. Trzeba sprawdzić do kontroli. Dobrze, w takim razie. Mhm. Mhm, wszystko powinno być dobrze i się dobrze zgadza, bo my mamy akurat wolne miejsce, więc niech pan już trzyma swoją kwalifikację. No i pana zatrudniam.
Dobrze, czy mogę już iść do przebieralni?
Tak, niech się pan przebierze, a ja jeden pączka na razie się.
O, ej, poczekaj, powie mi pan, czy mam pozwolenie na broń długą, czy nie?
A nie, branie ma jakie chce, to Brookhaven jest.
Dobrze, do widzenia.
Nara.
Nara. Może ten Stachu to jest porąbany, widzowie. Dobra, weźmiemy sobie broń. Tutaj. Weźmiemy sobie karabin. O Boże, niechcący strzeliłem. Jeszcze z tym się obsługuje się. No. Dobra, cele tutaj mamy. To jakiś pewny więzień się później załapie. Idę się przebrać. O, siema, Paweł. Co tam?
Nie.
Co?
Właśnie Stachu do mnie dzwonił i powiedział, że się dostał się.
No ten Stachu to jakiś dziwny, kurde, jest.
No może tak. Ale wiesz, on jest najstarszy tutaj z nas wszystkich z Brookhaven.
Dobra, to ja już się przebieram.
Życie od urodzenia. No. To fajny, dobra, to nara.
Nara. Dobra, widzowie, już się przebrałem. Jakiś, nie wiem, może bank będzie obrabowany, nie wiem tego do końca, ale za niedługo może zobaczę. To tam, on tam już poszedł sobie z Paweł. Kurde, już nie wszystkich już zapominam, nie wiem, jak ktoś ma na imię i tak dalej. No, więc tak. O, bierzemy kajdanki. Kajdanki, czekajcie. Dobra. Mamy tu. Co to jest? O, dobra, do spisu mandatu. Weźmiemy to. Spisujemy może mandat jeszcze. W wysokości którejś tam pieniężniej. Co to był za wybuch? Nie wiem, dziwne widzowie. Dobra, nie wiem. Uderzy. Dobra, widzowie. Czekajcie. Dobra, to chyba radiowóz policyjny powinienem dostać. Chociaż nie wiem, czy swoim prywatnym mam jeździć na takie sprawy. O, dobra, mam tutaj samochód policyjny.
Ty, wyskakuj, wyskakuj z kasy.
O, mamy tu policję.
Nowy.
No, halo.
Ciebie. Wyskakuj z kasy.
Co ty chcesz?
Wyskakuj z kasy.
No, a czemu?
Czemu? Ci jeszcze uda?
Dobra. Spokojnie. Słuchaj, bo zaraz wezwę służby.
Dobry.
Chociaż nie tak...
Nie ma, że nie.
Co?
Nie ma składania się, przecież cię widzę.
Dobra, słuchaj, dostajesz mandat.
Dobra, skoro to cię nie rusza, to może porusza cię to.
Wracaj tu.
O, nie! Siadaj mi tego, siadaj! Ła, pomocy! Albo nie, jestem policjantem, Boże. Dobra, niech pan zejdzie lepiej stąd.
Już po tobie.
Dobra, paralizatorem dostajesz. Pyk, trafiony. Dobra.
O.
No, dobra. I po co zadzierał pan? A czy było nie zadzierać do policji, to już panu wypisuję mandat w wysokości 5000 zł <clears throat> za postrzelenie policjanta i tykalność cielesna. Dobra, tutaj na mandat 30, albo niech będzie 30 tysięcy złotych. Proszę mandat, proszę stać, bo jeszcze pan większy mandat dostanie. V dostał.
Nie ma.
O, ej dupa.
O.
No, proszę pana, pan już daje panu wysokości mandat 30 tysięcy złotych, musi pan to spłacić w niecały rok. Ma pan do spłacenia niecały rok, czyli takie 6 miesięcy, proszę pana. Albo niech dam panu 8 tysięcy, 8 miesięcy.
Daj się, dobra, już zabierz mnie do tego więzienia, daj mi kajdan.
Właśnie jesteś jeszcze do więzienia, do więzienia. Proszę, już pana zakuwam.
Daję się.
Dobra, niech pan po prostu za mną idzie i będzie pan...
Wie pan, że może nie tak po prostu klikając na mnie.
No właśnie się nie da coś. Dobra, nieważne, idziemy.
Zadziałało.
O, dobra. Dobra, idziemy. Raz.
No.
Idzie pan za mną.
Tak, ja nie mogę.
I czy było nie zadzierać z policją? Dziękuję.
Wiedziałem, że on tutaj robi.
I pan jeszcze mi da
Mogłem to zrobić rano. A i tak od pana jest starszy. Ile pan ma w ogóle lat?
27.
Dobra, jedziemy na policję. Oj, pan sobie przeskrobał. 3 miesiące w celi musi pan niestety siedzieć.
Bo ja pana i ser, pan.
No i dobra, ale trudno. Influencer takich rzeczy, dziękuję, nie robi. Ja tam i tak nie oglądam jakichś Gen Z czy coś, bo to gówno jest. Dobra, wysiadamy. Chodź.
Często to gówno, ja Legoplayer14.
Nieważne. Chodź. Zapraszam pana tu do celi.
No.
Albo nie, chodź pan do drugiej. Tutaj niech pan wchodzi. I ma pan...
Niech mi zdejmie te kajdanki.
A, no to już zdejmuję.
O.
O, dobra. Tu pan musi jeszcze, da mi pan przez... Ej, nie wolno tak, bo jeszcze pan będzie postrzelony i będzie pan kara wysokości pieniężnej będzie do zapłaty 500 tysięcy złotych, więc proszę pana oddawać mi wszystkie bronie.
No, dobra, ma pan, tylko nie niech pan przysłuje. To nie mogę panu dać. Za daleko pan jest. O, proszę.
No. I jeszcze raz, jeszcze usłyszę, że coś się dzieje, to już będziemy inaczej gadać, panie. Dobra. I pan ma tutaj...
Czekaj, pan. Nie wszystko. O, proszę bardzo.
Co to pan ma?
No pana, ja jestem influencer.
Już tyle.
A i pan czeka, bo to jeszcze nie wszystko.
Dobra. Jezu, ile tego. Dobra, łuk to tam może sobie pan wziąć.
Pana.
Łuk se może pan wziąć, dziękuję.
O, fajnie. Fajne strzałem. Szybę.
Dobra.
<laughs> A nie, czekaj, nie da się to nie tej, to nie tej.
Co ja słyszałem? Ja tu mam podsłuch, proszę pana. Ja tu mam podsłuch, halo. Co pan gada?
No rozwal się, ty głupia sztuką. O, policjant nie patrzy.
Podaj się, podaj się raz.
O.
Słuchaj, i tak nie uciekniesz z tej celi, bo jest mega trudno. No, trudno jest. Bardzo, więc jeszcze mandacik o wysokości 30 tysięcy 30 tysięcy złotych za to, że pan chciał uciec z celi ze swojej celi chciał uciec, więc dodatkowe 30 tysięcy, więc 60 tysięcy do zapłaty, proszę panu, mandat daję, proszę.
Czekaj, bo ja się kręcę nie wiadomo czemu.
I dziękuję, do widzenia i proszę panu.
Nie, czekaj, czekaj,
Co?
to ja. Prankster.
No i dobra, ale trudno. Musi pan Grzegorz musi pan Grzegorz sobie tutaj niestety posiedzieć.
Prankster. Jest! Nie,
Musisz Grzegorz tu posiedzieć. Ja niestety muszę pracować, żeby dostać w ogóle jakąś rentę i tak dalej. Znaczy renty nie, tylko żeby tu dostać jakąś emeryturę, muszę pracować w policji, więc nie mogę już pana Grzegorza.
czekaj, bo ja ci muszę.
No. Dobra, widzowie, a ja się z wami żegnam. I dzisiaj ja się z wami żegnam. Dzisiaj był ze mną LegoPlayer14. I się żegnam. Do zobaczenia. Cześć. Naura.